Teatrzyk Zmielony Balonik. Dziś Franceski Tedeschi, córy Mściwoja, część druga. Streszczenie poprzedniej historii.
Francesca, wbrew licznym insynuacjom węgierskich kolegów, okazuje się być poza wszelką wątpliwością córą Mściwoja, słynnego drzewiej w Borach Tucholskich z krótkiej pamięci i związanej z tym nadzwyczajnej tępoty.
Francesca, którą uporczywie biorą w C S R S za Francuskę, zapoznaje w centrum Pragi niskiego Rumuna i zachodzi z nim w ciążę.
I dalej.
Ciąży nad nią i jej mężem klątwa po strasznym czynie Mściwoja, który zatłukł na śmierć swoją żonę, biorąc ją za czarownicę.
Francesca i Rumun, zwany przez czeskich kolegów Romanem, giną na bagnach, pozostawiwszy po sobie syna Mścisława.
Historia.
Syn Franceski, Mścisław, odziedziczył po swoich przodkach wszystko, co się dało. Po pradziadzie krótką pamięć, po matce kobiecą urodę, a po ojcu skłonność do narodu rumuńskiego.
Jako student Wydziału Melioracji i Klimatyzacji w Budapeszcie spotyka Mścisław na placu Jaslanskim pewną niską Rumunkę, która w żaden sposób nie może udowodnić, iż jest Rumunką.
Para w porę przyjmuje obywatelstwo czarnomorskie i udaje się w podróż poślubną na bagniska tyskie.
Aż tu nagle.
Mścisław, zapominając po co przybył, topi się już pierwszego dnia.
Szczęściem jednak wielkim, tuż przed wkroczeniem na bagniska udaje mu się przypomnieć, po co się ożenił, i zbliża się ze swoją małżonką do tego stopnia, że ta poczyna przygotowania do podróży, przeczuwając wielkie nieszczęście.
Los uśmiecha się do niej, łapie autobus i udaje się do N R D, gdzie pozostaje z matką.
I wtedy.
Na wieść, że jej ukochany zginął na bagnach, Francesca daje synowi, który właśnie przychodzi na świat, na imię Helmut.
Helmut jak to Helmut, dziedziczy po ojcu dwie podstawowe cechy: kobiecą urodę oraz krótką pamięć.
Z babki Franceski, z prapra i dziada Mściwoja.
Po matce nic nie dziedziczy, ponieważ jest Rumunką. Wszystkie te cechy wywrą nieopisany wręcz wpływ na jego życie.
O czym wam teraz nie opowiemy, bo musimy się ogolić.